Trzy odcinki po 45 minut, ja nawet nie wiem jak to nazwać, no to, to jest miniserial, tak to, to się wydaje, ale z drugiej strony on już jest taki mikroserial, serial. przecież jakby to złożyć do kupy, no to to jest 3 razy 45 minut, no to to jest 90 minut plus 45 minut, no to to są 2 godziny 15 minut, no to mniej więcej tyle ile trwa obecnie współczesny, Film fabularny, no taki może trochę większy, powiedzmy, że blockbuster, bo te mniejsze, takie średnie, to, to one się zamykają w dwóch godzinach, a tutaj mamy dwie godziny, 15 minut historii, przedzielonej na trzy części. No to trochę tak jak dawne filmy, które już takie epickie w swojej skali zaczynały być zbyt długie i ludzie nie wytrzymywali, no to dzielono je na pół i było, było przejście, i tam wtedy grała orkiestra, można było pójść do, do łazienki. Ale my wchodzimy w tryb, że seriale zaczynają być coraz mniejsze, coraz drobniejsze, coraz. Dziwniejsze w swojej skali. Ale z drugiej strony, ja zbyt często sam do siebie narzekam, że nie mam czasu oglądać wielu seriali, więc 3 godziny po 45 minut, no to mi zajmie tyle, co zwykły film, więc jak najbardziej mam czas go obejrzeć. Więc dokładnie z taką myślą wziąłem się za serial zatytułowany Quiz, który w Polsce jest dostępny na HBO Go. Serial produkcji brytyjskiej i, jak sama nazwa wskazuje, dotyczy quizu, ale tego najbardziej kultowego w historii współczesnej popkultury czyli quizu, który zaczyna się od pytania, kto chce zostać milionerem. Zwłaszcza w tej edycji brytyjskiej o nim. Porozmawiamy sobie dzisiaj w audycji coś obejrzanego. Ja nazywam się Józef Poznar. Zaczynamy. Fotografia to wiarygodność. Cinema to 24 fois wiarygodność. Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę. A myślę zawsze po polsku. It's very hard. Very hard to make a movie. Period. To make a good movie Coś obejrzanego. No przyznaję się bez bicia to nie było najbardziej energiczne wprowadzenie do audycji. No ale z drugiej strony, gdy próbuję w jakiś sposób sformalizować moje myśli i odczucia na temat serialu Quiz produkcji ITV, która w Polsce jest dostępna na HBO, GO, no to one są ciepłe, a były raczej takie letnie. Inaczej, gdyby to była woda, którą bym dostał do picia, no to nie byłbym zbytnio tym zachwycony w takiej temperaturze, ale z drugiej strony można się cieszyć, że to nie jest wrzątek. Jest to serial bardzo w porządku. Zwłaszcza, że porusza dość interesującą tematykę, bo tematyką jest historia pewnego zwycięstwa w historii brytyjskiej edycji Teleturnieju Milionerzy, tej pierwszej oryginalnej produkcji milionerów i co jest w zasadzie najciekawsze w całym tym serialu, to opowieść o tym, w jaki sposób milionerzy w ogóle powstawali. A przecież milionerzy to jest temat rzeka. Nie było bardziej popularnego, nie było bardziej kultowego, nie było bardziej, mam wrażenie, globalistycznego teleturnieju w historii telewizji, jak milionerzy, którzy sprzedali się do tylu różnych krajów i w tych różnych krajach obrośli takim kultem i byli tak chętnie oglądani. Teleturniej, który w swojej esencji jest bardzo prosty i biorąc pod uwagę czasy, w których powstawał, był dość okrojony. Nie było tam aż tak bogatej scenografii, była ona dość wąska i ogólna, ale była za to dramatyczna. Mieliśmy tam po prostu pytania i suma kwota, którą zdobywaliśmy, się podwajała i nagle tym elementem, który budził emocje, to był fakt, że można było wygrać milion. Milion złotych w polskiej edycji, milion dolarów w amerykańskiej, milion funtów w brytyjskiej. No oczywiście najbardziej się opłaca w tej brytyjskiej inwestować. No ale mniejsza o to. I w momencie, gdy w grę wchodzą tak duże kwoty, no to ludzie mogą zaczynać zachowywać się irracjonalnie, zwłaszcza gdy stoją przed wyborem, czy grać za pół miliona, czy jednak za, za, za zostać przy tych 250 tysiącach, to wciąż są fajne pieniądze. Okazuje się, że z tak prostego konceptu dało się zrobić dość porywające widowisko, miliony telewidzów na całym świecie. W Wielkiej Brytanii w swoim szczycie jedna trzecia kraju, jedna trzecia populacji oglądała milionerów. No to był absolutny przebój. Milionerzy do tej pory poruszają naszą społeczność. Może w Polsce po wznowieniu milionerów parę lat temu z Hubertem Urbańskim część ludzi pomyślała, że jednak mm, trochę to już nie te czasy i te pytania, które się pojawiają, są trochę niefajne. No ale z drugiej strony, taki film jak Slam Dog Millionaire, no to to przecież budziło emocje to przecież nawet zdobyło Oscara. Mam wiele zastrzeżeń do tego filmu, ale muszę przyznać, że ten element, który skupiał się na grze w milionerach, no to to było super. To, to, to się oglądało jak złoto. No i żebyśmy też mieli jasność to jest tylko początek tego, o czym jest cały serial, ponieważ składa się z trzech odcinków i ten pierwszy jest mniej więcej w całości poświęcony rozgrywce w milionerach, w sensie samej teorii o tym, jak stacja telewizyjna ATV zdecydowała się zakupić ten, ten teleturniem, w jaki sposób on powstawał oraz z jakim przyjęciem spotkał się wśród społeczności brytyjskiej a trzeba wiedzieć że spotkał się z gigantycznym entuzjazmem ludzie wariowali na punkcie milionerów i też jest bardzo ważny element w tej całej historii ponieważ rozdawanie miliona funtów dolarów złotych czegokolwiek rozdawanie po prostu miliona kupy pieniędzy no to wiąże się z dość potencjalnymi, ogromnymi kosztami dla telewizji, więc w jaki sposób telewizja to sobie rekompensowała? Po pierwsze, no to oczywiście z reklam, bo gdy mówimy o produkcji, która przyciąga jedną trzecią populacji, no to wiadomo, że czas reklamowy będzie bardzo, ale to bardzo drogi. Drugi element to to, że żeby się dostać, trzeba było się wdzwonić na specjalną infolinię i no cóż, nie było to zbyt łatwe, więc ludzie próbowali kilkukrotnie, a nawet kilkunastukrotnie, a nawet kilkuset. Krotnie. Co z kolei mogło ich zbankrutować w pogoni za bogactwem. I to już w tym momencie jest konflikt, który mamy zarysowany mniej więcej na samym wstępie historii, którą pokazuje nam serial Quiz. Mamy z jednej strony stację telewizyjną, która chce coś wystrzałowego, coś szałowego, coś, co będzie miało efekt wow, oraz ludzi, którzy chcą być częścią tego efektu wow. No ale głównym bohaterem serialu Quiz jest człowiek, który raczej nie chce się w to zbytnio mieszać i raczej mu to jest wszystko obojętne. Ale niestety zostaje wplątany w najdziwniejszą i najbardziej absurdalną intrygę, żeby wykraść milion funtów. Dobrze, czego dotyczy historia w serialu Quiz, który można obejrzeć na platformie AGBO GO. Jest to historia, która tak na prostą logikę powinna się wydawać dość znana i dość głośna, z tym, że no nie została tak jakoś mocno rozpropagowana. Kto może był frikiem i sobie doczytywał różne detale związane z milionerami czy z dziwnymi brytyjskimi historiami, to mógł sobie ją doczytać, ale sama nie zdobyła rozgłosu głównie przez. Dość niefortunny moment, kiedy się rozgrywała, ponieważ ten pamiętny i felerny odcinek milionerów, w którym dokonano tej zuchwałej grabieży miliona funtów, on został wyemitowany, miał zostać wyemitowany 9 września. 2001 roku. No i jakby to powiedzieć, parę dni później, to już trochę cały świat, wszystkie kraje na świecie żyły trochę zupełnie innym wydarzeniem, więc ta sprawa troszkę ochcichła, a później żyły nią głównie brukowce. O co chodzi? Główny bohater tego filmu, to główni bohaterowie tego filmu, to Charles i Diana Ingramowie. Małżeństwo, małżeństwo, które moglibyśmy w dość łatwy, i jasny sposób przypisać do takiej bardzo przeciętnej middle class. Of England. No żyją sobie w swoim domku, mają pieska, mają dzieci, chodzą do pracy, a ich rozrywką jest oglądanie telewizji i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że Charles nie podziela zbytnio pasji swojej żony, która uwielbia, wlubuje się we, wszyscy, we wszelkiego rodzaju krzyżówkach, łamigłówkach, quizach. Jest mistrzynią pub quizów, które są przecież tak brytyjską rozrywką, jak można sobie wtedy było wyobrazić. No i gdy pojawiają się milionerzy, także zachłystuje się tą manią. Tym głównym prowodyrem tej, tej, tej mani w tym serialu jest brat głównej bohaterki Diane i on. Wpada w sidła. On wpada w to kompletnie i totalnie, wręcz zostawia swoje, swój swoje dom, swoje dziedzictwo, swoją tożsamość, żeby móc wziąć udział w tych milionerach. Z tym, że zasada jest taka, że kto raz wystartuje. No to ten niestety później już nie może ponownie wystartować, co jest dość logiczne. No to gdy on przegrywa, no to uczy tego wszystkiego, czego się nauczył o tym systemie, który, który, który jest stworzony, uczy tu swoją siostrę. Ona także nie radzi sobie zbyt dobrze. No to zostaje trzeci z, tej, z tego dziwnego zespołu, czyli mąż, który średnio jest zainteresowany tymi wszystkimi łamigłówkami. Nie zaprząta sobie głowy jakimiś takimi pierdołami, które mogą się przydać podczas teleturnieju. On raczej skraja, no ale że jest. Typowym, stereotypowym wręcz brytyjskim mężem, którego moglibyśmy chociażby zobaczyć w serialu, co ludzie powiedzą, no to on ceni sobie spokój, więc ostatecznie, no zgadzam się, pójdę w to. Drugim dnem i drugim wątkiem tego jest historia, która dzieje się, tak jakby w tle czyli cały ten wpływ i oddziaływanie milionerów na społeczeństwo brytyjskie. Bo to, że ludzie siadali przed telewizorami i się ekscytowali tym, jak ludzie nie umieją odpowiedzieć na pytania. No jak? Przecież to takie proste było. Jest sekretna społeczność, taka loża, loża ludzi, którzy zdaje się, że rozgryźli system. I jest to mój absolutnie ulubiony element tego serialu, dlatego że z jednej strony mamy do czynienia z true crime story połączoną z trochę moją uwielbianą przeze mnie courtroom drama, czyli dramatem sądowym, prawniczym. Trzeci odcinek skupia się głównie na tym, że właśnie procesie. To jednak najciekawsze i najdziwniejsze w tym wszystkim są wstawki na temat tej dziwnej organizacji, która żyje w cieniu, ale rozgryźli system. Oni wiedzą, jak się dostać do milionerów. Oni wiedzą, jak to zrobić, a za odpowiednią zapłatą pomogą ci nawet, gdy zadzwonisz do nich i weźmiesz ich jako ratunkowe, to oni będą znali odpowiedź. Oni znajdą tę odpowiedź w czasach przed wyszukiwarkami internetowymi. Wow! Ogląda się to dość abstrakcyjnie. Z drugiej strony przypomina mi to troszeczkę humor, który możemy kojarzyć z Edgara Wrighta, taka Wrighteska można powiedzieć. Zwłaszcza z, z, z Hot Fuzz, gdzie tam ta, ta satyra na przedmieścia, na takie małą miasteczkowość w Wielkiej Brytanii była wyegzekwowana perfekcyjnie. Tutaj ten poziom abstrakcji jest trochę mniejszy, ale trzeba przyznać, że gdy mówi się o... gdy się stosuje jakieś takie zabiegi znane z filmów szpiegowskich, żeby pokazać ludzi, którzy skrzykują się na osiedlu, żeby rozwiązywać pytania z milionerów i rozgryzać, jaki jest kod w ogóle za tym wszystkim, jak te pytania są usuwane, bla, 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 jest w tym jakiś taki dziwny pierwiastek rozbawienia i to jest zdecydowanie na plus. I mniej więcej o tym jest cała historia. No, gdy, nikt, gdy ktoś wchodzi w ten serial, nie znając tej sprawy, no to dostaje wszystko od początku do końca. Ja już wam w tym momencie powiedziałem, czego dotyczy ta sprawa, więc trochę tej niespodzianki nie będziecie mieli. Ale z drugiej strony, wszystkie te elementy, które są w tym serialu, są jak najbardziej poprawne. Chwila, co ja mówię, że przepraszam bardzo, że wszystkie elementy są poprawne. Są elementy, które są zdecydowanie ponad poprawne, a wręcz bym powiedział, że są... Całkiem świetne. I na pewno takim elementem będzie obsada. Obsada, która gdzieś tam cicho w tle też zachwyca. I znajdujemy tam dość znane twarze z brytyjskiej telewizji. Część twarzy, które rozpoznajemy od razu, a część, które mamy taką chwilę zastanawia się, skąd ja ją jego znam. No to, to na pewno gdzieś to gdzieś już widziałem, ale chwilę zajmuje zainteresowanie się tą twarzą najbardziej oklepaną, ale też kochaną, jest Michael Sheen, zdecydowanie wybitny aktor, który ma tę niesamowitą cechę, że jest w stanie wcielić się w dowolną postać i w każdej z nich od razu rozpoznajemy, ej, to jest Michael Sheen, tylko ma bardzo dziwaczny make-up i w ogóle dziwnie to wygląda, ale to jest Michael Sheen, ale on doskonale odgrywa wszystkie zadane mu postaci i w serialu Quiz on wciela się w postać Chrisa Tarenta, czyli tego legendarnego prezentera brytyjskich milionerów, tą uwielbianą i kochaną postać. tego który wypracował ten właśnie sarkastyczny, taki trochę tutaj... Uh -huh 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 bucowaty wręcz ton, który później został przejęty przez wszystkie inne formaty. Oprócz niego na ekranie zobaczymy Matthew McFadyena, o którym ja muszę przyznać, że wcześniej to bym, no to nie zwracałbym na niego zbyt dużej uwagi, ale odkąd zobaczyłem go w sukcesji, no to mam wrażenie, że ja go już obserwuję wszędzie, a swoją karierę rozpoczynał od dumy i uprzedzenia z 2005 roku, gdzie wcielił się w Pana Darcy'ego, a ja głupi naprawdę, bo oglądałem ten film X lat temu, to przez całe życie byłem święcie przekonany, że to był Colin Firth, bo to, Pan Darcy to jest idealny, idealny, idealny aktor, to jest Colin Firth i, i tyle. No ale nie, to jest Matthew McFadden i on ostatnio właśnie jest na fali wznoszącej w sumie, jakby nie patrzeć, jeśli, zwłaszcza jeśli chodzi o telewizję, no bo z jednej strony Howard's End, z drugiej strony Sukcesja, z drugiej strony właśnie ten quiz. No. Chwała mu za to, on też jest całkiem niezłym aktorem. Na jeszcze jedno wspomnienie fantastycznej postaci zasługuje Helen McCrory, którą myślę, że zdecydowana większość może kojarzyć jako Narcyzę Malfoy z serii filmów o Harrym Potterze. Ci odrobinę bardziej zainteresowani kinem to gdzieś tam będą ją kojarzyć albo ze Skyfall, albo z filmu z Korsese zatytułowanego Hugo. A ci, którzy są fanami telewizji, no to zdecydowanie... Piki Blinders i ona wciela się w tym serialu w prawniczkę, która stawia sobie za cel, żeby ingramów wybronić od tej dziwacznej sytuacji, w którą się wplątali. I muszę przyznać, że jej postać zdecydowanie i niepodważalnie buduje cały klimat tego dramatu legalistycznego, tego dramatu sądowego, ponieważ i to jest rzecz dość ciekawa. I zastanawiam się, na ile mogę ją przekazać, ale wydaje mi się, że nie będzie zbyt dużym spoilerem, jeżeli powiem, że ten serial nie wychodzi z tezą. Z kolei, co to znaczy? No to znaczy, że z jednej strony, jeżeli wejdziemy na Wikipedię i poczytamy o tej historii, no to wydaje się to dość jednostronne. Wydaje się to, że, no tak, no oszukiwali, są na to dowody i wszystko jasne. Natomiast, co jest, wydaje mi się, największym tego serialu, to to, że on w żadnym momencie nie wskazuje wprost, że Charles Ingram i Diana Ingram, którzy są oskarżani o, ten, o tą wielką konspirację, żeby wykraść milion funtów, nigdy nie jest pokazane wprost, że oni oszukiwali. Są pokazane rzeczy, które zostały umieszczone w materiale dowodowym, ale my, jako widzowie, możemy także wcielić się w przysięgłych, którzy dostają ten materiał, dostają te zeznania i nawet widząc ich wcześniejsze zachowanie, czyli coś dodatkowego jako przysięgli, nadal pojawia się taki moment zawahania chwila. W sumie czy oni na pewno to zrobili, czy, czy, czy może był tam gigantyczny zbieg okoliczności, wielu różnych okoliczności, który sprawił, że to się tak układa, czy jednak naprawdę doszło tam do sporego nadużycia i. W bardzo dużej mierze jest to zasługa zarówno mowy początkowej i prowadzenia procesu i mowy końcowej prawniczki granej przez Helen McCrory. Muszę przyznać, że jak ona się patrzyła w kamerę i mówiła o nich, czy to jest gra, czy to, czy pamięć jest zawodna, ta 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 ta, to ja jej uwierzyłem. Mimo, że wychodziłem z te, od, od początku tego serialu, że wow, ale oni są ale oni są głupi, te postacie postaci są głupie jako przestępcy. Ciekawie się ogląda seriale, gdzie przestępcy są super inteligentni i mają jakiś taki schemat, i sobie działają, a tutaj przypadkowe małżeństwo, które myślało, że, że, że coś ugra, było tak oczywiste. Natomiast pojawia się ta nutka wątpliwości i ona z nami zostaje i to jest super. Wydaje mi się, że więcej takich rzeczy typowo biograficznych, typowo opartych na faktach powinno zasiewać takie ziarenko niepewności, bo jeżeli ktoś by chciał przedstawioną historię od A do Z, no to może sobie właśnie przeczytać Wikipedię i tam będzie miał nawet czasami jeszcze postawioną tezę i wszystkie rzeczy pod tą tezę. Natomiast miło jest wtedy, gdy seriale telewizyjne bądź filmy pokazują dwie różne strony tego sporu, nie wchodzą w tezę, która z nich ma rację. I ty, widzu, bądź mądry, wymyśl sobie sam, kto tutaj zawinił, a kto nie. To jest zdecydowanie ten najprzyjemniejszy posmak, który pozostaje po serialu Quiz. Coś obejrzanego. Jest taki odwieczny spór, jeśli chodzi o odbiór różnych rzeczy. Różnych rzeczy, które możemy uznawać za teksty kultury, dzieła sztuki, czy też wytwory ludzkich rąk. I to jest spór, który. Ee, Przypomina mi, przywodzi mi na myśl Durkę, czyli jak kto zachwyca, że nie zachwyca. I po raz pierwszy się z tym sporem spotkałem, jeśli chodzi o dziedzinę gastronomii, czyli czy gdy idziemy do restauracji, to czy to jedzenie, jak będzie smaczne, to to jest za mało? Czy jednak oczekujemy, że coś nas wysadzi w powietrze, sprawi, że nam kopara odpadnie i będziemy o tym opowiadać na lewo i prawo, jakie to było wszystko cudowne? Czy jednak jakiś standard utrzymany, to, to nie wystarczy, to, to, to wszystko musi być wybitne, przecież jak wszystko jest wybitne, to nic nie jest wybitne. I myślę sobie o tym serialu Quiz i nie ma tam elementów, które by sprawiły, że jestem absolutnie urzeczony, że, że jest to serial, do którego na pewno wrócę za jakiś czas, że będę chodził po ludziach i mówił tak, obejrzyj ten serial, bo to zmieni twoje życie. Nie, nic takiego nie miało miejsca. Z drugiej zaś strony spędziłem przy nim bardzo przyjemne trzy odcinki po 45 minut. Nie nudziłem się wtedy, były nawet te przerwy, które mogłem wykorzystać, żeby, nie wiem, no, poprawić się w fotelu bez obaw, że coś, coś przegapię. To był bardzo miło spędzony czas. Jednak mimo wszystko nie jest to serial, który zachwyca, a trochę mam wrażenie, że, no cóż, może przynajmniej ja tak do tego podchodzę, że gdy odpalam serial na HBO, no to jestem przyzwyczajony do pewnego rodzaju jakości, do którego przyzwyczaiły mnie takie seriale jak Soprano, The Wire, Gra o tron przez swoje pierwsze sezony, Czarnobyl... Perry Mason nawet ostatnio. Sukcesja wspominana przeze mnie też ostatnio. No, liczę się z tym, że, że, że będę miał jakość. I tutaj, w sumie, tak przy okazji, disclaimer, nie wiem, dlaczego HBO ostatnio tutaj wlatuje. Chciałbym zrecenzować coś na Netflixie, ale jak tak patrzę na te nowości, które wychodzą na Netflixie, to absolutnie nic mnie z tego nie interesuje. I w sumie na Amazonie tak samo, no bo już o VOD TVP to, to, to nie wspomnę. Chociaż ostatnio ma być klan pokazywany na TVP od początku, no to to jest. To jest produkcja TVP, którą chętnie obejrzę. A na HBO jakoś, jakoś tam są rzeczy bardziej dopasowane do mojego gustu. Nie wiem, dlaczego się w tym momencie tłumaczę. Tak po prostu wyszło. Jak wyjdzie coś ciekawego na Netflixie, a wychodzi w najbliższym czasie y, film Czarnego Kaufmana, no to zdecydowanie to zrecenzuję. Jak najbardziej. Natomiast jeśli chodzi o to, czy coś jest wybitne, czy coś jest po prostu dobre, trochę żyjemy w bardzo szybkich czasach, kiedy musimy. Priorytetyzować rzeczy. Czy my mamy czas, żeby oglądać rzeczy, które są po prostu dobre, jeżeli jest tyle wybitnych rzeczy do nadrobienia? Uff, trudne pytanie. Nie każdy musi być ogromnym fanem seriali telewizyjnych, nie każdy musi być ogromnym fanem filmów i nie musi oglądać wszystkiego jak leci. Tylko jest spora część społeczeństwa, która. Idzie na to, co wierzy im się raczej spodoba, że, idą, że to są ci ludzie, którzy najczęściej mają zestaw ocen na jakichś takich serwisach, że średnia to się zaczyna od 7,5 albo 8, bo oni chodzą na to bardzo, bardzo wąskie grono filmów, które raczej wiadomo, że im się spodobają. Ludzie, którzy, nie wiem, chodzą masowo na festiwale i oglądają wszystko jak leci, oni będą mieli bardziej ten rozkład podobny do rozkładu naturalnego, no bo to jest naturalne. Tak jak Nazwa rozkładu wskazuje. Natomiast ci, powiedzmy, że bardziej niedzielni oglądacze seriali, filmów i tych dzieł kultury, oni mogą nie być tak zachwyceni z rzeczą, która jest po prostu dobra, bo oczekują czegoś wybitnego. Quiz nie jest serialem wybitnym, ale jest dobrym serialem. Jeżeli ktoś czuje się zainteresowany tematyką milionerów, tematyką brytyjskiej rodziny i wielkiej, lokalnej konspiracji, no to zdecydowanie niech to ogląda, kurczę, to przecież będzie bardzo ciekawa sprawa, jeżeli ktoś akurat w tym znajduje swoje hobby, tego typu tematyka. Jeżeli ktoś jest po prostu ciekaw tej historii, to także dostanie wszystko to, czego mógłby od niej oczekiwać. Jeżeli ktoś oczekuje fajerwerków, dramatycznych zwrotów akcji i, i po prostu wybuchów emocjonalnych co chwila, no to ich nie uświadczy, ale czy musi oświadczyć, czy musi ich uświadczyć? Wydaje mi się, że nie do końca. To jest spór, który nigdy nie będzie rozwiązany. I ja nie żałuję sensu serialu Quiz, chociaż podejrzewam, że mógłbym te dwie godziny spędzić w inny sposób, oglądając ambitne kino albo coś, co mogłoby, co istnieje, cień szans, że spodobało mi się o wiele bardziej. No, ale nie chcę mi się tego tak hierarchizować. Na pewno serial Quiz nie był straconym czasem, był przyjemnie spędzonym czasem, i to wydaje mi się jest bardzo istotne, gdy doświadczamy dzieł kultury. Problem, który można zaobserwować m.in. we współczesnej poezji, że im mniej treści, im mniej słów, tym więcej jest do powiedzenia i do zinterpretowania na dany temat. I jak sobie teraz myślę, ile już powiedziałem na temat prostego miniserialu, który ma trzy odcinki po 45 minut, w porównaniu z tym, jak mogę mówić o innych wielo-wielo wielosezonowych serialach, no to teraz powiedziałem bardzo dużo, aż za dużo. Serial Quiz na HBO Go. Moim zdaniem można go obejrzeć jak najbardziej. To nie będzie stracony czas. Nie będzie tam niczego wielkiego, ale jeżeli ktoś chce po prostu miło spędzić czas, no to jak najbardziej, a, a nóż-widelec jeszcze bardziej zainteresuje się historią teleturnieju milionerzy, zainteresuje się bardziej historią jak powstają teleturnieje, czemu to ma w ogóle służyć i wtedy wyjdzie z tego coś pozytywnego. Tak czy siak, zdecydowanie wydaje mi się, że może trafić na swój target, a nawet jak nie, no to tak czy siak, jest to 2 godziny 15 minut, Dość solidnego kina, dość takiego fajnego. Gdyby to wyszło faktycznie w kinach, no to na nagrody wszelkie specjalne raczej by nie mogło liczyć. I też podejrzewam paradoksalnie, że nie byłbym tym filmem. Takim filmem, tak zainteresowany. Raczej bym po niego nie sięgnął, ale że to jest serial i patrzę trzy odcinki po 45 minut, co to za serial, no to sięgnąłem na to, więc chyba się złapałem na tę przynętę. Mam nadzieję, że Wy także się złapaliście na tę przynętę i spędziliście przyjemnie słuchany czas w tej audycji Coś Obejrzanego. To by było na tyle. Słyszymy się już w przyszłym tygodniu. Ja nazywam się Józef Poznar. Dzięki za wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Coś obejrzanego. <śmianie>